Leję gorzałe drwal do gęby, bo po trzeźwemu aż serce pęka, jak Bieszczad krwawi na porębach. Po wilczych tropach, zajęczych śladach idzie przez Bieszczad moja ballada. Błądzi i krąży, do okien puka i ciągle nie wie, czego tu szuka. Łemków i bojków, cerkwi spalonej, czy kapelusza po belonie. Spotkałem w lesie zakapiora. Śpiewał, że świat to piękny chorał. I jak się uczą szumieć drzewa, człowiek się nauczyć musi śpiewać, żeby przy ogniu raźniej było, żeby się życia nie przepiło, a kiedy stanie się przed lustrem, żar w nim zostawić, a nie pustkę.
Maestro, maestro, masz co mówić.
Słuchajcie, ja robiłem różne rzeczy w życiu. Kiedyś byłem zachwycony teatrem, Jadzia tego była świadkiem. Z różnymi fajnymi sukcesami. Przeniosłem się w Bieszczady, potem pracowałem w Bieszczadzkim Domu Kultury. Tam też robiłem teatr. Ale jak wróciłem do Mielca, byłem przez pewien czas rzemieślnikiem i zacząłem, bo całe życie pisałem różne teksty, różne rzeczy. Więc piszę wiersze, piszę teksty piosenek, a od kilkunastu lat też dłubię w drewnie. I to jest w zasadzie wszystko, co robię. Wydałem ostatnio płytę pod tytułem Bieszczadula z 10 piosenkami, moimi tekstami różni wykonawcy. Teraz będę wydawał dwie następne płyty. Jedną Krzyśka Krzaka z moimi tekstami, a drugą taki śpiewnik, bo chcę go wydać prezydent razem z płytą. No i tyle, no. Jestem na emeryturze, mieszkam sam w pracowni, budzę się rano, jem śniadanie i biorę się za drewno i tyle. Takie jest moje życie.
Czasu tak. Nie, nie.